Polski Pakt Plastikowy to unikalna platforma łącząca firmy i innych interesariuszy rynku w realizacji ambitnej wizji zamykania obiegu opakowań z tworzyw sztucznych na polskim rynku.
Coraz większe grono przedsiębiorców uczestniczy w pakcie plastikowym, żeby coraz więcej tworzyw sztucznych odpadów było poddawanych recyklingowi, ale też żeby coraz mniej opakowań z tworzyw sztucznych trafiało na rynek.
Kilkadziesiąt osób, które zna się co do zasady z Teamsów, spotkało się, by poznać się w realu, ale i dyskutować, ale w oparciu, odpowiadając na konkretne pytania w oparciu o swoją wiedzę i doświadczenie. Czuło się wolę współpracy i wspólnego rozwiązywania tak naprawdę wspólnych problemów i wyzwań.
Pierwsza część wydarzenia poświęcona była wymianie doświadczeń. Zaprosiliśmy ekspertów z naszych firm członkowskich, organizacji wspierających i Rady Ekspertów po to, aby podzielili się z naszymi uczestnikami najlepszymi praktykami, różnymi ekoinnowacjami, nowościami, po to, aby zainspirować się do wspólnego dalszego działania. Druga część wydarzenia poświęcona była sesjom wypracowywania rozwiązań. Bazując na wynikach raportowania, ale też na zadaniach z naszej mapy drogowej, zastanawialiśmy się wspólnie, jakie działania możemy podjąć, aby zrealizować naszą ambitną wizję.
Spotkanie Paktu Plastikowego na dzisiejszym forum pozwoliło nam na poznanie wszystkich członków i jednocześnie przy stolikach na wymianę doświadczeń, na wymianę pomysłów, na innowacje i na rozwój, jeżeli chodzi o dążenie do gospodarki o obiegu zamkniętym.
Takie spotkania jak dzisiaj pozwalają wymienić doświadczenia i lepiej przygotować się na wdrożenie przepisów. Biorąc pod uwagę wyzwania legislacyjne związane z dyrektywą Single Use Plastics i z ustawą, która ma implementować te przepisy w Polsce, współpraca pomiędzy firmami pozwala ujawnić różne aspekty, które mogą później być istotne w momencie implementacji tych przepisów przez firmy.
Podczas dzisiejszego wydarzenia razem z członkami Paktu miałam okazję moderować pracę stolika, gdzie staraliśmy się pracować nad tym, jak upowszechnić dziewięć złotych zasad projektowania. Myślę, że dzisiejsze spotkanie było bardzo wartościowe, a rozwiązania będą owocowały dalej.
Podczas dzisiejszego spotkania Paktu moderowałam grupę, która zajmowała się recyklatami. W jaki sposób możemy zwiększyć ilość i jakość recyklatów w opakowaniach. Uczestnicy prezentowali bardzo różnorodne perspektywy wynikające z ich stanowisk, z ich firm, w których pracują.
Udział w wydarzeniu był fantastyczną okazją do tego, żeby wymienić się z członkami paktu wiedzą, doświadczeniem, ale także spostrzeżeniami na temat tego, w jaki sposób nasza działalność rzeczywiście może być spójna w ramach, w ramach całego paktu.
Świetna organizacja, dużo inspiracji i motywacji do kolejnych działań.
Bardzo mi się podobało na tym spotkaniu. E, uważam, że wszyscy nasi członkowie mają podobne wyzwania, stoją przed podobnymi problemami. E, wyszło już, czego nam brakuje. Jesteśmy gotowi do pracy. Przez cały rok będziemy pracować nad tymi właśnie pomysłami, które teraz się urodziły i myślę, że to będzie super inicjatywa.
Pakt to inicjatywa otwarta dla wszystkich firm, dla wszystkich branż, dla firm każdej wielkości. Zapraszamy do dołączenia do naszego grona, ale też do korzystania z naszego dorobku i materiałów. Wszystko można znaleźć na naszej stronie. Razem możemy więcej.